Milioner, prezes wielkiej firmy, był sam w sylwestrowy wieczór, bez zarezerwowanego stolika. Wszystkie miejsca zajęte, drzwi zamykały się przed nosem, aż nagle zobaczył samotną matkę siedzącą przy stoliku. Spojrzała na niego i skinęła głową, zapraszając, by dołączył. Ten prosty gest zmienił wieczór ich obojga. Zasubskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego słuchania. Bartosz Kowalski stał nieruchomo przed metrem w jednej z bardziej eleganckich restauracji w Warszawie. Nie czuł złości z powodu braku wolnych miejsc. To coś innego uwierało go od środka. Coś, czego nie umiał nazwać. Wnętrze było zatłoczone, gwar rozmów odbijał się od ścian, a mimo to Bartosz czuł się, jakby stał w absolutnej ciszy. Niestety nie mamy już wolnych stolików, powiedział metre, beznamiętnym tonem, nie odrywając wzroku od listy rezerwacji. Bartosz skinął głową. Nie był rozczarowany. Był przygotowany, by po prostu się odwrócić i odejść, z tym samym obojętnym wyrazem twarzy, z jakim przyszedł. Wtedy jednak usłyszał głos zza pleców, cichy, ale stanowczy. Jeśli pan chce, może pan usiąść z nami. Odwrócił się. Kobieta siedząca przy stole w rogu patrzyła na niego z łagodnym spokojem. Julia Nowak. Jej twarz była spokojna, ale oczy nie kryły ostrożnej czujności. Obok niej siedziała młoda dziewczyna, Zofia. Miała może dziesięć jedenaście lat. Jej spojrzenie było bezpośrednie, dziecięco odważne, ale nie pozbawione ciekawości. Bartosz zawahał się. Jesteś pewna? Zapytał niepewnie. Tak, odparła Julia. Nie ma sensu, żeby ktoś odchodził, skoro jest jeszcze miejsce przy stole. Mimo wewnętrznego oporu kiwnął głową i usiadł naprzeciw nich. Przez kilka minut nikt się nie odzywał. Nie była to jednak cisza niezręczna. To była cisza nasycona niewypowiedzianym. Cisza, która coś skrywała, a nie brakowała treści. Każde z nich miało swoje powody, by milczeć. W końcu Zofia bez żadnych zahamowań zapytała: Jesteś sam? Julia spojrzała na córkę z lekkim wyrzutem, ale nie zdołała jej powstrzymać. Bartosz odpowiedział bez emocji: Tak. To jedno słowo odbiło się w jego wnętrzu głośniej, niż chciałby to przyznać. Sam. Było jak echo, które powracało do niego od lat, w różnych miejscach, w różnych kontekstach, ale zawsze niosło ten sam ciężar. Julia spojrzała na niego inaczej, jakby coś w nim rozpoznała. Ja też nie powinnam być dziś sama, powiedziała cicho. Ale ludzie, którzy mieli przyjść, nie przyszli. Bartosz uniósł lekko brwi. Ta frustracja w jej głosie, znał ją. Nie z doświadczeń towarzyskich, ale z życia, które często zawodzi, mimo że człowiek wszystko robi jak należy.
Rozumiem, odpowiedział po chwili. Nie dodał nic więcej. Nie musiał. Ona też nie kontynuowała. Między nimi zawisło milczenie, tym razem cieplejsze. Jakby każde z nich na moment odnalazło w drugim odbicie własnych strat. Zofia w tym czasie zajęła się swoim daniem, ale co chwilę zerkała na Bartosza. On nie zwracał na to uwagi, choć czuł jej spojrzenie. Pracujesz tutaj w Warszawie? Zapytała Julia, przerywając ciszę. Tak, od lat inwestycje, nieruchomości, biura, które nikogo nie obchodzą, dopóki nie zaczynają przynosić zysków. Brzmisz, jakby cię to już nie obchodziło. Uśmiechnął się bez humoru. Bo przestało. Julia skinęła głową. Nie zaskoczyło jej to. Ja uczę muzyki, powiedziała. Dzieci, młodzież, czasem dorosłych, którzy próbują nadrobić coś, co zgubili po drodze. Co zgubiłaś ty? To pytanie padło szybciej niż planował. Żałował go niemal od razu, ale Julia nie wyglądała na zaskoczoną. Spokój. A może złudzenie, że wszystko da się naprawić? Jej głos był miękki, ale stanowczy. Zastanawiam się, czy go kiedykolwiek miałam. Zofia nagle wstała i podeszła do okna, zostawiając ich samych przy stole. Bartosz śledził ją wzrokiem, a potem znowu spojrzał na Julię. Masz z nią dobry kontakt. Staram się, odparła, ale czasem czuję, że mnie nie słyszy, albo że to ja przestałam mówić rzeczy, które powinnam. Bartosz oparł łokcie o stół, splótł dłonie. Był człowiekiem przyzwyczajonym do kontroli. Rozmowy zwykle były dla niego grą pozycji, ale tu, teraz niczego nie kontrolował. I to właśnie przyciągało go do tej chwili. Może nie chodzi o to, co się mówi. Może chodzi o to, kto zostaje, gdy nikt nie mówi nic. Julia spojrzała na niego inaczej, głębiej. Przez chwilę żadne z nich się nie odezwało. I właśnie wtedy, w tej chwili ciszy, Bartosz poczuł, jak coś w nim zaczyna się przesuwać. Powoli. Jakby kamień, który przez lata leżał w jednym miejscu, wreszcie się poruszył. Nie wiedział jeszcze, dokąd to prowadzi, ale wiedział, że już nie będzie taki sam. Zofia wróciła do stołu, niosąc coś w dłoniach. Małą papierową serwetkę, na której narysowała dom. Trzy osoby przy stole. Dwoje dorosłych, jedno dziecko. Wszystko w prostych liniach. To my, powiedziała, pokazując im rysunek. Bartosz spojrzał na rysunek, potem na Julię. Coś ścisnęło go w środku. Nie umiał tego nazwać. Jakby ktoś wyjął mu coś z serca i pokazał: zobacz, to ci brakowało. Julia uśmiechnęła się do córki, ale jej spojrzenie wróciło do Bartosza. Już nie z ostrożnością, z czymś bliższym zaufaniu. I w tej jednej, drobnej chwili coś między nimi zaczęło istnieć. Nienazwane, ciche, ale prawdziwe.
Nie wiedzieli jeszcze, że to spotkanie było początkiem czegoś, co wyciągnie na powierzchnię wszystko, co przez lata zakopywali w sobie, tego, co mieli nadzieję nigdy więcej nie czuć. A jednak nie da się uciec przed tym, co czeka tuż pod powierzchnią. I kiedy nadszedł moment, w którym Zofia spojrzała na nich z powagą niespotykaną u dzieci, powiedziała: Mama, ten pan ma w oczach smutek jak dziadek, zanim zniknął. Bartosz znieruchomiał. Julia zesztywniała. Przez moment żadne z nich się nie odezwało, a wtedy coś z przeszłości, coś, co Bartosz zostawił za sobą wiele lat temu, zaczęło się przebudzać. Kilka dni później Bartosz stanął przed drzwiami mieszkania Julii na Mokotowie. Nie musiał się długo wahać, choć jego ręka zawisła na moment nad dzwonkiem, jakby spodziewał się, że otworzy mu nie tylko ktoś, ale coś. Coś, co na zawsze zmieni rytm, do którego przywykł. Drzwi otworzyły się, zanim zdążył nacisnąć przycisk. Zofia. Wróciłeś! Zawołała z uśmiechem, który miał w sobie coś rozbrajającego. Nieudawaną radość, ale prawdziwe oczekiwanie. Wróciłem, odpowiedział, zaskoczony własną miękkością w głosie. Jakby już dawno powinien tu być. Jakby to nie był powrót, tylko kontynuacja. Dziewczynka chwyciła go za rękę i bez słowa wciągnęła do środka. Mieszkanie Julii pachniało kawą, kurzem starych książek i farbami plakatowymi. Na podłodze leżały rozrzucone kredki, z fotela zsuwał się koc, a na stole leżały otwarte książki kucharskie i kartki z notatkami. To nie był dom urządzony pod wrażenie, to był dom, w którym żyło się naprawdę. A Bartosz, stając w progu salonu, poczuł, że ten bałagan ma sens, że wszystko tu ma swoje miejsce, nawet on. Chcesz herbaty? Zapytała Julia, wychodząc z kuchni. Była ubrana prosto, bez makijażu, z luźno związaną w kok włosami. Jej obecność nie potrzebowała ozdób. Jasne. Usiedli przy stole. Zofia zniknęła w swoim pokoju, ale drzwi pozostawiła uchylone, jakby chciała być częścią rozmowy, choćby tylko przez dźwięki. Julia mówiła spokojnie, bez wahania, ale w jej słowach czuć było coś więcej, warstwę historii, która wciąż bolała. Ojciec Zofii odszedł, kiedy dowiedział się, że jestem w ciąży. Nie patrzyła na Bartosza, tylko na filiżankę, którą trzymała obiema dłońmi. Miał swoje plany, karierę, wyjazdy, marzenia. Dziecko w tym nie pasowało. Bartosz milczał. Nie dlatego, że nie wiedział, co powiedzieć, ale dlatego, że każde słowo Julii brzmiało znajomo. Samotność nie jest taka sama u każdego, ale jej cień rozpoznaje się natychmiast.
Musiałam nauczyć się iść dalej, nie dlatego, że byłam silna, urwała na moment, tylko dlatego, że nie miałam wyboru. Spojrzał na nią bez współczucia, z szacunkiem. Ja też kogoś straciłem, powiedział cicho. Moja mama zmarła, gdy miałem dziewiętnaście lat. Mój ojciec odsunął się wtedy, nie poradził sobie, albo nie chciał. Julia przeniosła wzrok na niego. Jej oczy nie błyszczały łzami, ale było w nich zrozumienie. Bez słów, bez ocen. Masz z nim kontakt? Mam. Rozmawiamy. Ale to jak rozmawiać z echem. Słyszysz głos, ale nie jesteś pewien, czy on naprawdę jeszcze tam jest. Zamilkli. W tym milczeniu było więcej niż w jakiejkolwiek rozmowie. Jakby oboje w końcu trafili na kogoś, kto nie ucieka od ciężaru cudzej historii. Zofia ma twoje oczy, powiedział niespodziewanie Bartosz. Julia uśmiechnęła się lekko. A charakter po mojej matce. Uparta, bystra, zawsze chce znać odpowiedź, nawet jeśli boli. Zofia pojawiła się nagle w progu pokoju, trzymając w rękach niedokończony rysunek. Podeszła do Bartosza i położyła mu kartkę na kolanach. To my, jak idziemy na spacer, wskazała palcem. Tu jesteś ty, tu ja, a tu mama. Rysunek był prosty, ale pełen szczegółów. Trzymali się za ręce. Na twarzy Bartosza był uśmiech, którego on sam nigdy nie widział u siebie. Spojrzał na Julię. Ona nie mówiła nic, ale jej spojrzenie zadawało pytanie, które nie padło na głos. Czy naprawdę chcesz tu być? Zofia tymczasem mówiła dalej. Bartosz, przyjdziesz jutro? Może pójdziemy do parku, albo zrobimy pizzę jak ostatnio. Bartosz zawahał się tylko na ułamek sekundy. Spojrzał znowu na Julię. Tym razem ona nie pytała już oczami, po prostu czekała. I w tej ciszy zrozumiał, że nie chodzi tylko o nią, że jeśli wejdzie dalej, nie wejdzie do życia jednej osoby, ale dwóch. I że każda decyzja od teraz coś znaczy. Przyjdę, odpowiedział w końcu. Zofia klasnęła w dłonie i pobiegła z powrotem do pokoju, zostawiając ich samych. Julia pochyliła się lekko nad stołem. To nie jest proste, ani oczywiste, ale nie będę udawać, że nie cieszę się, że jesteś. Bartosz skinął głową. Też nie chcę udawać. Przerwał, po czym dodał, ale to wszystko przeraża mnie bardziej niż powinno. Bo nie jesteś do tego przyzwyczajony? Bo nigdy nie pozwoliłem sobie, żeby być. Spojrzenia znowu się spotkały. W tej chwili nie było przyszłości ani przeszłości, była tylko ta jedna obecność, która znaczyła więcej niż słowa mogły wyrazić. Zofia wróciła z kocem i trzema kubkami kakao, które niosła z dumą, jakby właśnie wprowadzała ich w rytuał rodzinny, który powinni znać od zawsze. Usiedli razem na podłodze, blisko siebie, z nogami podciągniętymi do klatki piersiowej.
Czy możemy jutro zrobić teatrzyk cieni? Zapytała Zofia, patrząc na Bartosza z nadzieją. Spojrzał na nią, potem na Julię. Kobieta skinęła głową prawie niezauważalnie. Jasne, odpowiedział, ale tylko jeśli ty reżyserujesz. Zofia pokiwała głową z powagą. Będzie najlepszy teatrzyk na świecie. I wtedy Bartosz zrozumiał, że to już nie jest tylko odwiedziny. To początek czegoś, co może się stać domem. Nawet jeśli nie miał jeszcze odwagi, by tak to nazwać. Ale gdzieś głęboko w sobie wiedział, już nie był tylko gościem. I właśnie w tej chwili, zanim zdążył to powiedzieć na głos, zadzwonił telefon. Nie jego. Julia spojrzała na ekran, zamarła. W jej oczach pojawił się cień, który Bartosz od razu rozpoznał. Nazwisko na ekranie: Michał. Muszę odebrać, powiedziała, wstając powoli. Zofia zamilkła. Bartosz obserwował Julię, jak wychodzi z pokoju z telefonem przy uchu, a jej plecy nagle wyglądały na cięższe niż kilka minut wcześniej. Nie znał jeszcze odpowiedzi. Ale wiedział, że wszystko, co dziś było proste, właśnie się skomplikowało. Telefon Julii zamilkł dopiero po dłuższej chwili. Bartosz siedział z Zofią na podłodze, próbując zachować pozory normalności, ale coś się zmieniło. Dziewczynka zauważyła to pierwsza. Już nie mówiła o teatrzyku. Przytuliła się do niego bez słowa, a on objął ją niepewnie, czując ciężar czegoś, czego jeszcze nie rozumiał. Gdy Julia wróciła do pokoju, była inna. W jej twarzy nie było już ciepła z poprzednich chwil, tylko zamknięcie, które znał aż za dobrze. To spojrzenie nosiła jego matka przez ostatnie miesiące życia. Coś pękało w środku, ale nikt nie mówił co. Wszystko w porządku? Zapytał ostrożnie. Tak. Jej odpowiedź była zbyt szybka. Tylko stara znajomość, nic ważnego. Nie drążył, ale pamiętał imię z wyświetlacza. Michał. Nazwisko nie było potrzebne. Z kolejnymi dniami jego obecność w ich życiu zaczęła stawać się codziennością. Rano odprowadzał Zofię do szkoły. Wieczorami rozmawiał z Julią przy kuchennym stole. Czasem milczeli razem, pozwalając, by cisza mówiła za nich. Gotowali, czytali. Zofia wplatała jego imię w rysunki, jakby zawsze tam było, a mimo to w nim coś zaczęło pękać. Bliskość, której tak długo unikał, zaczęła wyciągać z niego rzeczy, których nie chciał dotykać. Pewnego wieczoru, kiedy Zofia już spała, Julia siedziała z nim w salonie. Miała w dłoni szklankę z niedopitą herbatą, a jej spojrzenie było ciężkie. Jeśli zostaniesz, zaczęła powoli, to nie może być na chwilę. Zofia już raz kogoś straciła. Te słowa przebiły go głębiej niż się spodziewał.
Nie dlatego, że nie rozumiał ich znaczenia, ale dlatego, że nagle to nie o niego chodziło. Wiem, odpowiedział cicho, ty masz swoje życie, porządek, decyzje, które podejmujesz bez wahania. Wejście tutaj oznacza, że coś z tego będzie musiało się zmienić. Patrzył na nią długo i powiedział, a może to, co mam, nigdy nie miało sensu. Może tylko tak to sobie tłumaczyłem, bo inaczej bym się rozsypał. Nie spodziewała się takiej odpowiedzi. Przesunęła się bliżej, jakby chciała go lepiej zobaczyć. Nie fizycznie, głębiej. W tym momencie do pokoju weszła Zofia, w piżamie z przytulanką w ramionach. Podeszła do Bartosza i bez słowa go objęła. Naturalnie, jakby nie musiała pytać, czy może. Jakby wiedziała, że już jest częścią tego, kim on się staje. Julia przyglądała się tej scenie i coś w niej się napięło. Lęk. Nie o siebie, o córkę, o powtórkę. Kiedy później, gdy Zofia już spała, siedzieli sami, powiedziała: boję się, że pewnego dnia po prostu odejdziesz, że uznasz, że to było zbyt wiele i że Zofia znowu zostanie z pustką. A ja boję się, że jeśli nic nie zmienię, to moje życie będzie wyglądać tak samo za dziesięć lat. Odwrócił się do niej. I że wtedy nie będę już miał odwagi, by próbować od nowa. Słowa, które wypowiadał, nie były wcześniej przemyślane. Wychodziły z niego, jakby czekały na moment, by ujrzeć światło. I właśnie wtedy zrozumiał, że wszystko, co czuł, nie było tylko o niej, ani o Zofii, ale o czymś, co nosił od lat, coś, co miało twarz jego ojca. Następnego dnia postanowił go odwiedzić. Mieszkanie ojca było zimne, nie dosłownie, ale emocjonalnie. Niewiele się zmieniło od czasu, gdy się wyprowadził. Te same regały, te same książki, których nikt nie czytał. I ta sama cisza, którą ojciec zawsze traktował jak wygodną ucieczkę. Czego chcesz? Zapytał ojciec, nie podnosząc wzroku z nad gazety. Porozmawiać. Ojciec odłożył gazetę. Milczenie między nimi trwało zbyt długo. Zbudowałeś imperium, Bartoszu, własnymi rękami, ale po drodze zgubiłeś siebie. Te słowa nie miały w sobie oskarżenia, brzmiały jak stwierdzenie faktu. Jakby ojciec mówił o czymś, co sam znał aż za dobrze. Nie chcę już tak żyć, powiedział Bartosz. Nie chcę być pustym człowiekiem w pełnym mieszkaniu. Ojciec skinął głową. Więc przestań uciekać. Przestań uciekać ode mnie, od siebie, od ludzi, których sam wybrałeś. Bartosz poczuł, jak coś w nim się załamuje. Nie było krzyku, nie było łez, tylko cicha, trudna świadomość, że całe życie budował dystans. Mur, który miał go chronić, stał się jego więzieniem. Wyszedł bez słowa, ale każde zdanie, które usłyszał, niosło się z nim aż do wieczora. Kiedy znów stanął przed drzwiami Julii, nie był już tym samym człowiekiem. Trzymał dłoń na klamce i przez dłuższy moment nie miał pewności, czy powinien wejść. Czy zasługuje.
Drzwi otworzyły się, zanim zapukał. Julia stała w progu, Zofia za nią. Obie patrzyły na niego bez słowa, ale w ich oczach było coś, czego nie było w oczach jego ojca. Otwartość. Bartosz zrobił krok do środka i wiedział, że każdy kolejny będzie wymagał odwagi, bo konflikt, który nosił w sobie przez lata, nie był już ukryty. Wyszedł na powierzchnię i domagał się odpowiedzi. W mieszkaniu Julii panowała cisza. Nie taka, którą przerywa się słowami z uprzejmości, ale cisza, która zapada, gdy wszystko ważne zostało już powiedziane, albo dopiero ma zostać. Zofia spała w swoim pokoju. Światło w korytarzu było przygaszone, tylko jedna lampa w salonie rzucała ciepły krąg na stół. Bartosz stał przez chwilę bez ruchu. Potem powoli podszedł do stołu i położył na nim klucz. Jeden, metalowy, z niebieską zawieszką. Bez etui, bez słów wstępu. Julia spojrzała na niego. Najpierw na klucz, potem na niego. Nie poruszyła się, jakby bała się, że jeśli zrobi choć jeden ruch, coś pęknie. Co to? Zapytała cicho. Nie proszę cię, żebyś coś zmieniała od razu. Nie oczekuję decyzji dziś. Jego głos był spokojny, ale napięcie pod powierzchnią czuło się w każdym słowie. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że jesteście częścią mojego życia, że chcę być częścią waszego. Julia zamknęła oczy. Nie z bólu, z ciężaru decyzji, który spada na człowieka wtedy, gdy coś prawdziwego staje przed nim i nie można już udawać, że to nie ma znaczenia. Jesteś tego pewien? Zapytała po dłuższej chwili. Tak. Po raz pierwszy w życiu jestem pewien czegoś, co nie ma związku z pracą, wynikami, kontrolą. Jestem pewien nas. Usiadła. Jej ręka drgnęła, jakby chciała sięgnąć po klucz, ale jeszcze nie była gotowa. Szukała w jego oczach potwierdzenia, którego nie dało się wyrazić słowami, tylko obecnością, a on był, nie uciekał, nie unikał spojrzenia. Wtedy zza drzwi sypialni rozległy się ciche kroki. Zofia z rozczochranymi włosami i półprzymkniętymi oczami stała w progu, trzymając swojego pluszowego misia. Bartosz, szepnęła, zostaniesz? Spojrzał na nią, potem na Julię i odpowiedział bez zawahania. Zostanę. Zofia uśmiechnęła się lekko i wróciła do łóżka, jakby wszystko już było na swoim miejscu. Nie potrzebowała wyjaśnień. Dla niej najważniejsze było tylko to jedno słowo. Julia sięgnęła po klucz. Chwyciła go mocno, jakby w tym prostym geście zamykało się coś większego. Decyzja, która nie miała nic wspólnego z romantycznym impulsem. To nie była bajka. Nie było fajerwerków. Było coś prawdziwszego.
Więc to nie przypadek, powiedziała. To wybór. Tak, odpowiedział Bartosz. I ja wybieram zostać. Wybieram was. Nie było w tym patosu. Żadnych wielkich deklaracji o wieczności. Była odpowiedzialność. Było uznanie, że bliskość to nie coś, co się wydarza. To coś, co się pielęgnuje. Julia spojrzała na niego inaczej niż kiedykolwiek wcześniej, z miękkością, której się bała, ale której nie chciała już dłużej odrzucać. Wiesz, przez długi czas myślałam, że przetrwałam, bo musiałam, bo nie było innej opcji. A teraz widzę, że przetrwałam, żeby móc coś zbudować, nie sama. Nikt nie powinien wszystkiego dźwigać sam, odparł cicho. Ale to trzeba sobie pozwolić poczuć. Przesunął się bliżej. Nie dotykał jej, ale jego obecność była wystarczająca. Mocniejsza niż jakikolwiek gest. I w tej obecności Julia pozwoliła sobie pierwszy raz od dawna uwierzyć. Nie było już dystansu, nie było niedopowiedzeń. Była decyzja. Ich, wspólna. Zofia znów wychyliła się z pokoju, tym razem już pewna, że nie śni. To teraz możemy wszyscy zrobić śniadanie jutro rano. Możemy, odpowiedziała Julia, zanim Bartosz zdążył. Ale z naleśnikami, powiedziała z entuzjazmem Zofia, zanim zniknęła za drzwiami. Śmiech, który się pojawił, był lekki. Nie dlatego, że wszystko było idealne, ale dlatego, że po raz pierwszy nikt nie był sam. Trzymali się swoich lęków, ale nie pozwalali im już decydować. Każde z nich, z innej przeszłości, z innymi bliznami, zrozumiało, że nie chodzi o to, by wszystko zniknęło. Chodzi o to, by nie rezygnować z bliskości tylko dlatego, że boli. Bartosz patrzył na Julię i Zofię i w jego oczach nie było już cienia tamtego człowieka, który tylko obserwował z dystansu. Był w środku, obecny, obnażony i gotowy. Bo miłość, ta prawdziwa, cicha i wymagająca, nie pojawia się nagle. Ona dojrzewa tam, gdzie ludzie postanawiają zostać, mimo że mogliby odejść. I właśnie dlatego, tego wieczoru, kiedy świat wokół nich był niepewny, jedno było pewne. Oni postanowili zostać. Nie dlatego, że się potrzebowali, ale dlatego, że wybrali trwać.